Wyciśnij pastę do zębów do butelki Sprite. Zaskakujące połączenie, którego efekty są naprawdę warte. Zaraz zobaczysz, dlaczego warto to zrobić. Wyciśnij do butelki porządną porcję pasty. Bez oszczędzania. Zakręć mocno i porządnie wstrząśnij. Gdy całość zacznie się pienić, wiesz, że dzieje się magia. Teraz przelej mieszankę do małej miski i dodaj dwie łyżki płynu do naczyń. Dokładnie wymieszaj. Na koniec wsyp łyżkę sody oczyszczonej, to ona dopełni dzieła. Całość dobrze połącz, aż uzyskasz jednolitą, aktywną miksturę. Weź pustą butelkę po Sprite. Za pomocą lejka przelej do niej gotową mieszankę, zakręć i w nakrętce zrób mały otwór. Najlepiej lutownicą albo rozgrzanym gwoździem. Teraz najlepsze. Czas na najważniejszy krok. Weź przypalony garnek, ten, który miał już trafić do śmieci. Wlej miksturę przez otwór w butelce bezpośrednio na przypaloną powierzchnię garnka. Delikatnie przetrzyj za pomocą gąbki. Efekt? Nawet najtrudniejsze przypalenie znika niemal samo, a twój garnek wygląda, jakby był nowy. Tani, szybki i genialnie skuteczny sposób, który naprawdę warto znać.